W związku z tym, że jest tutaj pan wiceminister Ministerstwa Finansów, które to ministerstwo nadzoruje Krajową Administrację Skarbową, mam konkretne pytanie, bo w państwie Tuska nasyłacie kontrolę między innymi na szpital w Żywcu, ale ja chcę zapytać o to, czy Krajowa Administracja Skarbowa rozpoczęła już kontrolę podatkową u małżeństwa pani Gajewskiej i pana Myrchy, bo pytania są absolutnie zasadne. Podatek od spadków i darowizn, kwestia oświadczenia w sprawie domu, kwestia dotycząca darowizny pana Myrchy, podatek dochodowy i to najważniejsze, kwestia kontroli pod kątem nieujawnionych źródeł dochodów. No to jest pytanie, czy pan Myrcha i pani Gajewska finansowali latam, latami budowę nie swojego domu, czy pomieszkiwali na tej budowie jeszcze do tego za darmo. To są pytania, na które K A S powinien odpowiedzieć. I tak samo, panie ministrze, kwestia podatku od nieruchomości, kto i kiedy składał deklarację w sprawie tej willi w Błoniach. My chcemy wiedzieć, jak się pan Myrcha i pani Gajewska rozliczali z podatków, a nie nasyłajcie kontroli na uczciwych ludzi.
Dziękuję bardzo, panie pośle.